Żadnego błędu na fakturze nie można zbagatelizować, bo przez taki błąd możesz mieć problemy na przykład w czasie kontroli skarbówki. Dlatego lepiej poprawić go zawczasu, by wszystko było w porządku. Jako wystawca faktury masz do tego proste narzędzie, tak zwaną fakturę korygującą. Na takim dokumencie musisz zamieścić między innymi dane z poprawianej faktury, a także jej nową treść. Oczywiście, co najbardziej urzeka, nie musisz znać się zasad wystawiania faktury korygującej, bo z powodzeniem możesz skorzystać z dedykowanego narzędzia, które Ci w tym pomoże, czyli z infakt kropka p l. Jak to dokładnie działa? No, infakt pozwala Ci wystawić fakturę korygującą na dwa sposoby. Albo tworzysz korektę od zera, czyli poprawiasz fakturę spoza Infaktu, albo tworzysz korektę do faktury wystawionej już w Infakcie. No, wtedy po prostu edytujesz ją i klikasz wystaw korektę. Nie da się ukryć, że ta druga opcja jest dużo, dużo, dużo lepsza, no ale działa tylko wtedy, jeżeli wszystkie faktury wystawiasz właśnie w Infakcie, do czego Cię zachęcam. E, zakładając darmowe konto w infakt kropka p l, trzy faktury w miesiącu możesz wystawić bez żadnych opłat, no a jedną z nich może być właśnie faktura korygująca.